Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak już wszyscy pewnie zauważyliście po tej migawce, jestem w Smarcie. Ale to jest Smart dla czwórki, co Wam później zaprezentuję. No już teraz widzicie, macie migawkę. No, z podwójnym dachem nawet, dopiero zauważyłem. No dobra, i odpalamy. Eee, skrzynia jest manualna oczywiście. No. Odpalenie Smarta jest trudniejsze niż myślałem. Wyłączamy sobie muzykę, nie chcemy tego. Żebyśmy w nic nie przyrypali, bo tu koleś obok nas stanął dosyć, dosyć blisko. No dobra, i teraz zobaczymy, czy spalanie jest... Wyzerujemy sobie od startu. Nie, od resetu. Reset. Nie. Sprawdźmy jeszcze, jakie są wartości. dwadzieścia dwa na godzinę średnia, jedenaście jeden spalanie. No dobra, no to resetujemy sobie. Zimno jak w zamrażarce. Dobra, mamy zresetowane. No i jedziemy. No, widać światełka w szybie. <laughs> Śmiesznie się tym jedzie. Śmiesznie, słuchajcie, się tym jedzie, dlatego że siedzę bardzo wysoko, a tak już na szybko wsiadłem i nie wiem, gdzie tu jest, mówiąc prawdę, jeszcze nie, nie obadałem dźwigni, która może mi obniżyć ten fotel, więc siedzę bardzo wysoko, możecie zobaczyć jak. <laughs> Praktycznie w dachu mam głowę, jak na szczudłach. Zaraz się zatrzymam i spróbuję to obadać. Jest to prasówka. Dostałem Smarta. Jest to mój pierwszy samochód z parku prasowego Mercedesa. Jako dziennikarz prasowy <laughs> tym razem dostałem już samochód. Oczywiście ktoś tam mi napisał, że już E-klasa była prasówką. Nie wiem, no tutaj u mojego dealera chyba jest dostęp do parku prasowego. Także o, zatrzymamy się na chwilę. Obadam sobie wysokość siedzenia.
No, muszę wam powiedzieć, że Smart jest jednym z głośniejszych samochodów, jakie prowadziłem ostatnio. Ale nie ma się specjalnie czemu dziwić. Jest to Mercedes, który ceną nie odstrasza, ponieważ, ponieważ zaczyna się od czterdziestu ośmiu tysięcy brutto, zarówno wersja fortwo, jak i forfour, także tym samochodem czy wersją bardzo króciutką, jak bym jechał i by była podobnie wyposażona, prawdopodobnie ich cena byłaby identyczna. Co jest ciekawe. Także za dłuższą wersję się nic nie dopłaca. Przynajmniej w, w teorii, w cenniku tak to wygląda. No i odnośnie fotela, który miałem sobie obniżyć, no to powiem wam, że jestem chyba za głupi, bo nie widzę tutaj żadnej wajchy, żadnego, żadnej możliwości ustawienia. Mogę tylko sobie oparcie bardziej, wiadomo, położyć albo postawić do pionu, no i tu jest oczywiście wajcha, gdzie mogę sobie na długość. Ale słyszycie, co się dzieje, jak tu jest głośno. Jest też wajcha, że na długość mogę sobie oczywiście sterować fotel, fotelem i to wszystko. Więcej nic nie ma. Tu mamy obrotomierz, także jak depnę... No. No, zaraz sobie spróbujemy dać czwarty bieg, bo to... Nie, trójeczkę lepiej. Słuchajcie, silnika. No, but w podłodze. Wiaterek konkretny jest. Trochę ściąga. Zobaczmy wyciszenie. osiemdziesiąt na godzinę. <laughs> Przy osiemdziesięciu jest tak głośno jak u mnie przy stu czterdziestu. <laughs> No cóż. To by się zgadzało, bo huczy. Teraz jak na tą prędkość to huczy. No nie chcę być inaczej. Tak jak powiedziałem wam, najgłośniejszy samochód, jaki testowałem w ostatnim czasie. Ale spójrzcie, jaka mgła jest niezła. Zobaczymy, co się będzie działo, jak przekroczymy setkę. Mogą być niezłe jaja. Uuu. No to teraz trzeba trójeczkę sobie wrzucić. Śmieszny dźwięk kierunkowskazu. No, na razie mi pali siedem cztery, odkąd ruszyliśmy. Więc jak na litrowy silnik, no chyba norma. Bo to ma tylko niecały tysiąc centymetrów sześciennych. No i but podłodze, zobaczcie, trójka. Ja ledwo jestem w stanie, tu już mnie dogania jakiś transit.
Matka jaka suszara. Ale dobra, wiadomo, że to nie jest samochód, który służy do ścigania się spod świateł czy do autostradowej jazdy. Zobaczcie, sto na godzinę. Tu mamy dziewięćdziesiąt ograniczenie, więc spokojnie. Nie jest to samochód, który ma absolutnie służyć do szybkiej jazdy. A tak z ciekawości zerkniemy na wyciszenie przy tych niecałych stu. Oczywiście ocencie sobie uchem też, bo wiadomo, że nagrywam zawsze na takich samych ustawieniach mikrofonu i czułości dźwięku. Słuchajcie, sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć decybeli poniżej setki. No jeżeli chodzi o wyciszenie, około sześćdziesiąt dziewięć decybeli przy nie, no mniej więcej stu na godzinę, także no <clears throat> jest głośno, co by tu dużo nie mówić, ale samochód jest względnie tani, wiecie, no jest, wyróżnia się, bo w tych kolorach, jak wam potem pokażę na zewnątrz, wygląda tak, że trudno go przeoczyć. Design jest oryginalny, co też wam zaprezentuję może w bezpieczniejszym miejscu niż teraz. Kierownica jest fajna, to od razu mogę powiedzieć. Może nie dokładnie układ kierowniczy, nie to mam na myśli, ale sama kierownica jest fajnie zaprojektowana, jest gruba, to mi się podoba, naprawdę. Tu jest fajnie, fajnie wygląda i fajnie się trzyma. Może tutaj w tych gripach mogła być jeszcze ciut grubsza, ale to już może takie złośliwe czepianie się. Tu jest taka dosyć gruba na... Tutaj, w tą grubość, o to mi chodzi, bo to wygląda na cienką. No i teraz but w podłodze, jesteśmy na piątce, zobaczmy jak jest z elastycznością. No... Z tym silnikiem to wiecie. No tak, żeby się przemieszczać. Póki co największym minusem jest wyciszenie. Ja się aż boję nawet, no ale dobra, zróbmy na potrzeby testu piątka. Uuu. Zróbmy na potrzeby testu wyciszenie przy stu dwudziestu. Więcej nie będziemy, bo ja tu ogłuchnę. Jest niecałe sto dwadzieścia. siedemdziesiąt jeden decybeli, nawet trochę więcej. Wiecie, odechciewa mi się jechać, bo ja w takim huku nie jestem przyzwyczajony. Także wybaczcie, nic już więcej nie będę cisnął. Na razie pali nie, nieźle, bo siedem litrów. No ale jak na jeden litr pojemności silnika.
Jak na, na razie największy plus to kierownica, jej fajny design, fajnie wygląda i fajnie się utrzyma. Największy minus to wyciszenie po tych kilku kilometrach, dokładnie dziesięciu, które zrobiłem w tym samochodzie. Fajne, fajne wrażenie sprawiają też te kolory, jest tak bardzo żywo tutaj. Zobaczcie, jak jest brzydko na dworze. Okropnie, jakbym miał jakiś szary samochód, już nie chcę tu waga obrażać, ale gdybym miał takiego typowego waga, taką brzydziznę, no to byłoby bardzo smutno, a ponieważ ten samochód jest bardzo wesoły, jeżeli chodzi o kolory, odbiera się go bardzo, bardzo pozytywnie, no to nie jest tak smutno, jest sympatycznie. Jedziemy z klimą czy bez klimy? Jestem ciekawy, nie? Jedziemy, tu sobie włączymy teraz klimkę, także to jest wynik sześć siedem bez klimatyzacji. Włączymy sobie w trybie auto, żeby tylko się nie roz... Gdzieś nie rozpadł. I to jest śmieszne, że w tym samochodzie on jest, ma tak nieduży rozstaw osi, jest tak lekki, że tutaj się czuje, no reaguje troszeczkę jak pudełko na różne sytuacje na drodze. Czy jak wiatr mocniej powieje. O, teraz zobaczmy. I teraz powinniśmy zmienić bieg. Dam mu trójeczkę. Posłuchajcie. To jest but w podłodze. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, ponad cztery tysiące obrotów, sto i pięć tysięcy obrotów. Jestem sam, więc w momencie, kiedy wejdzie tu żona, jakieś rzeczy, dzieci, gdy... No, zmieszczą się z tyłu, bo to jest Smart forfour, także mam normalnie tam z tyłu miejsca, można by w rodzinką dwa plus dwa jechać. Myślę, że silnik może dostać zadyszki, aczkolwiek naprawdę nie sam silnik jest tu dla mnie największym problemem, tylko chyba słyszycie, co tu się dzieje. No jeszcze raz sprawdźmy w drugą stronę, jak jedziemy. sto na godzinkę, wyciszenie. No sto trochę więcej niż sto. Dajmy sto dziesięć równo. No jest sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, no głośno, głośno. Za głośno jak na moje wymagania zdecydowanie. Zresztą szyby są oczywiście zamknięte. Tutaj nie ma mowy o tym, żeby jakiekolwiek okno było otwarte. Ja słyszę tutaj trochę wiatru. No spalanie nie rozczarowuje, biorąc pod uwagę to, że, że jedziemy dosyć dynamicznie tym samochodem. sześć siedem. Nie zbankrutuję po tym teście. To na pewno. Centrum Mokotów, Marynarska, nie, no to my chyba zjeżdżamy. Lotnisko. Tak, zjedziemy, zjedziemy tu.
A zresztą nie no, pojedźmy kawałek dalej do przodu. Tutaj nie będziemy się pakować. No i teraz tak, but w podłodze, jestem na piątym biegu. Żeby tu w ogóle przyspieszyć, to trzeba zredukować przy dziewięćdziesięciu do trójki. I teraz dźwięk jest nawet całkiem w porządku. Jak się tak go da na ten trzeci bieg i do pięciu czy ponad pięć tysięcy obrotów rozpędzi, to jest nawet całkiem fajnie. A zobaczmy teraz. Od startu nas nie interesuje, od resetu jest, od resetu do... Od startu to chyba wcześniej był odpalony. Zresetowaliśmy go. Tu mamy pięćdziesiąt siedem procent na Eco. No. No i dwadzieścia cztery tysiące będzie miał za moment ten samochód. dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. No i od, od resetu, bo to mój reset. O, o, już zabudowa. Tu widzicie, jaki fotelik jest. Wesoły. Kolory są fajne, wesołe. Ale ściąga mi, ciężko mi utrzymać troszkę tor jazdy, bo troszeczkę mnie ściąga na... No, to ciekawe. Tak mam jechać? Miało być do centrum. Ja tu pierwszy raz jadę tą trasą. Ha. Dziwne. Nie wygląda na... Nie wygląda mi to na centrum. Kierunek przynajmniej jest inny, niż bym się tego... niż bym tego oczekiwał. No cóż, pojedziemy sobie, będzie dłuższa wycieczka. Skrzynia pracuje. No, tak, no, troszkę mi ściąga. No, możliwie, poprawnie. Nie ma tu nic, nie haczy mi na razie. Jest lekko pracuje, tak jakby ten samochód miał duży przebieg, wiecie? To jest tak, że wrażenie jest takie, jakby ta skrzynia była mocno wyrobiona, no bo pewnie jest. No ludzie tutaj testują bez specjalnych sentymentów. Ursus, centrum. O, proszę, a jednak wyjechaliśmy. Dobra. Pojedziemy sobie. No słyszycie, dwójeczka. Obroty przyjemne są.
Jak się wkręca na obrót, to fajnie. Luz na kierownicy niestety jakiś jest, aczkolwiek one, ona reaguje. Jak nawet tak pomalutku ruszam, to samochód czuć, że reaguje na te moje ruchy. I to jest, to jest dosyć fajne, że to nie jest taki dead zone, wiecie, taki martwy punkt, że ja ruszam, tak jak w Chryslerze, jak miałem. Tam było coś takiego i nic, koła nie reagowały. Taki był luz na maglownicy w tym Chryslerze, który obadałem przez chwilę. O, teraz auto start stop. Sprzęgiełko docisnąłem, oczywiście silnik mi się włączył. Tutaj jest manualna skrzynia. No, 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 na dole, jak on nie jedziemy szybko, to reaguje całkiem możliwie, całkiem żwawo. Tu nie mam dużych uwag odnośnie tego, czy on jest zamulony, ten samochód, czy... No. To te śmieszne te nastawy klimatyzacji, tu sobie można dać dwadzieścia jeden, dajmy może. Dobra, jedziemy. O. Tak jak ktoś kiedyś mi napisał, że, bo ja, wiecie, rozważałem też powrót do skrzyni manualnej. Przecież Mercedes, mój Mercedes, prywatny Mercedes jest pierwszym samochodem w moim życiu na stałe, którym dysponuję z automatem. Ale ja nie jestem tak spaczony automatem, że gardzę manualami. Wręcz przeciwnie, mówię, mówiłem nieraz, że mógłbym wrócić do manuala. Tam mi niektórzy z was pisali, że nie, no po automacie manual, zresztą też mi tak mówili doradcy i w salonach w różnych usłyszałem, że nie, już żeby nie wracać, bo będę strasznie żałował, żona tym bardziej. Ale największym problemem w przypadku skrzyni manualnej, jak widzę teraz, jest rejestrowanie <laughs> materiału, nagrywanie na potrzeby mojego kanału. Więc tutaj, tak jak już to napisałem któremuś z was, że to jest największy minus, który widzę z skrzyni manualnej, bo tak jak teraz, to jest, muszę tutaj sobie radzić, szczególnie, że fotele są tak skonstruowane, że nie mam tutaj za bardzo jak zamocować kamery, a montuję zawsze używając fotela. Uuu, buczy nieźle na tych niższych częstotliwościach, niższych obrotach. No i tak to wygląda. Uuu, puścimy babcię. Ale skrzynia pracuje przyjemnie. Nie mogę powiedzieć złego słowa o tym, czy na przykład coś mi się w niej nie podoba, czy coś. Nie, wszystko jest fajne. W skrzyni wszystko jest fajne. Odnośnie pracy silnika na biegu jałowym. Silnik jest już rozgrzany. Na, mam uwagi, czuję wibracje na fotelu pasażera. Niestety, wibracje są dość konkretnie wyczuwalne. Na skrzyni biegów nie czuję, na kierownicy nie czuję, natomiast na W fotelu pasażera czuję taki masaż. Jakbym go nie chciał, to nie mogę go wyłączyć, więc to taka, no powiedzmy, wątpliwej jakości przyjemność. I zobaczmy wyciszenie na biegu jałowym. Rozgrzany silnik. No, telefon zakłócił, czterdzieści pięć wyszło. Zrobimy za chwilę. No, wracamy do pomiaru bez telefonu. W okolicach czterdziestu czterech oscyluje. W okolicach czterdziestu czterech. Troszkę się uspokoiło, wibracje też troszeczkę spadły na fotelu. A teraz zobaczymy, mamy tutaj uliczkę, jak jesteśmy w stanie ładnie zawrócić. Zobaczymy, jak to wygląda. Jaki ma promień skrętu Smarcik. <laughs> To jest jego, to jest jego gigantyczna zaleta. <laughs> Widzieliście, jak łyknąłem uliczkę. No tak, promień skrętu do miasta. Marzenie. Taki promień skrętu to marzenie. Aż sobie wyobrażam, jak musi się łamać smarć, Smarcina w wersji krótkiej dla dwóch osób. No musi być wesoło. No jedziemy, pani nauka jazdy Hyundai dwadzieścia. No i mamy nasz wynik po dwudziestu kilometrach. Tak z nauką jazdy to bywa różnie. Na razie spalił mi sześć i pół litra. Jazda wiadomo jaka była, bo wszystko nagrałem. I chwile, chwileczka tylko postoju tutaj, kiedy mierzyłem wyciszenie. Gdyby nie hałas kabiny, bo jest on dość dokuczliwy, co mogliście usłyszeć na własne uszy i zobaczyć na decybelomierzu od Jaro. Gdyby nie hałas, no to powiem wam, że ja nie widziałbym w tym samochodzie póki co i oprócz oczywiście mojego fotela, który jest zdecydowanie za wysoko dla mnie, braku możliwości konfiguracji, bo to już jest ta, dla mnie to już jest słaba opcja bardzo, kiedy muszę siedzieć tak wysoko. No to nie widziałbym tu właściwie większych wad. Luźny układ kierowniczy, ale to mogę jeszcze powiedzmy przeboleć, dlatego że ym, przynajmniej kierownica jest bardzo fajnie zrobiona, fajnie się trzyma, fajnie się nią patrzy, więc to przynajmniej w jakimś stopniu rekompensuje nam niedosyt wynikający z tego, że układ kierowniczy nie jest bezpośredni. No jedziemy, jedziemy.
But w podłodze. Zanim się do tej miejskiej, legalnej rozpędzę, to tutaj ciężko łamać przepisy w tym samochodzie. To jest jego kolejny plus, jak widzę. Można przyjąć, że rzadko kiedy przekroczymy legalną prędkość, czyli jak najbardziej pozytyw. Ale wiecie, no ten, ten, ten hałas. Dwójeczka, but w podłodze. I pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. Zawieszenie nie rozpieszcza. Kiedy wjeżdżamy na jakąś konkretną studzienkę, to to czuć. Nie jest przesadnie komfortowe. Zaraz sprawdzimy na słynnych garbach na mojej uliczce, ale może jeszcze pojedziemy sobie właśnie nierówn- po tych nierównościach. Wjadę później na te garby, pojadę po nierównościach specjalnie dla Was i zobaczymy, jak będzie to zawieszenie pracowało. Boję się, że tu się coś będzie odzywało, no ale po to jest ten test. Wyciszenie kabiny na zgaszonym silniku. Zobaczmy. I to kierunkowskaz trzeba wyłączyć. Bez klimy, bo jak sobie klimkę włączymy na pierwszym biegu. Eee. Klima i silnik, trochę jak w nowoczesnym dieslu, czterdzieści sześć. No, niestety, czterdzieści sześć czterdzieści siedem decybeli. To trochę jak w dieslu dzisiejszym. Lepiej wyciszonym niż kiedyś. No jest to głośny samochód. Ale tak jak już powiedziałem, kosztuje od czterdziestu ośmiu tysięcy brutto się zaczyna, więc cenowo jak na Mercedesa jest to niebywała okazja, biorąc pod uwagę, że jest to cena nowego samochodu. Golasa. No i pali też rozsądne ilości jak na miasto, także jeżeli ktoś chce jeździć tylko po mieście, tylko po mieście, pod, podkreślam, bo nie jest to na pewno samochód bezpieczny na trasę i komfortowy. Bo... No i zobaczmy, jak on będzie tutaj jechał po tych... Ups, ups. No, czuć. Czuć zdecydowanie bardziej niż w S-klasie. <laughs> Oczywiście mój mały dowcip. Złośliwy. Czuć po prostu te zawie- od zawiechy każdą dziurę bardziej niż w każdym samochodzie, który testowałem, ale tego się też spodziewałem. No bo, bo samochód jest najlżejszy, najmniejszy. Matko. Aż boli.
Na szczęście nic tu nie dobija, jeżeli chodzi o rezonans jakichś elementów z zawieszenia i plastików ze środka, także spasowanie jest nie najgorsze, jest niezłe. Jeszcze będę musiał to zweryfikować na garbach. Um. Jedyneczka. Sorki, dwójeczka, trzeba sobie radzić. I but w podłodze. No i koniec. No i tak jest czterdzieści na godzinę ograniczenie, więc nic nie będziemy więcej robić. Hamulec troszkę dziwnie jeszcze bierze, to jest moja pewna uwaga. Sprzęgło raczej ok. Tutaj chwilę trzeba się tylko przyzwyczaić, ale nie ma problemów, jakoś mi nie gaśnie. Hamulec bierze tak troszkę dziwnie po moim samochodzie. Zaraz wam to spróbuję powiedzieć, o co chodzi. Tak, że jest, naciskam, naciskam, nic się nie dzieje i nagle jest takie, uh, takie szarpnięcie. Po prostu idę, idę i teraz, o, o, jest, no nie pracuje płynnie. Nic się nie dzieje przez ileś tam centymetrów, nie wiem, trudno mi opisać ile to jest, ale tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no tak z pięć, sześć centymetrów nic się nie dzieje, jak naciskam i nagle jest szarpnięcie mocne. Dobra, dojechaliśmy. Nasz odcinek testowy to jest dwadzieścia dwa kilometry, bo to się nie liczy, tutaj resetowałem jak ruszyłem. dwadzieścia, czterdzieści cztery średnia, sześć siedem. Litrowy silniczek, malutko. No to możecie sami mi powiedzieć, czy to jest dobry wynik, czy niedobry. Jak wam się to podoba, jeżeli chodzi o taką kosiareczkę. No ale póki co samochód jest ciekawy. Na pewno jest ciekawy przez to chociażby jak wygląda. Oryginalnie, nietuzinkowo. No i mam nadzieję, że wam się spodoba recenzja, którą będę niebawem robił. To trzymajcie się, na razie.